Proszę bardzo. Proszę Państwa, proszę bardzo. Dzisiaj Platforma częstuje pączkami. Dlaczego macie nie skorzystać? Serdecznie zapraszamy. Smacznego.
Witam Państwa bardzo serdecznie. Dzisiaj na Przemyskim Rynku, jak co roku, rozdajemy pączki z okazji Tłustego Czwartku. W związku z naszą tradycją już piąty raz robimy akcję po pączku. Rozdając pączki, dzisiaj mamy ich ponad 1500, rozdajemy, jak widać, już od godziny i jeszcze mamy ich dużo, więc cieszymy się, że mieszkańcy bardzo serdecznie przyjęli tą naszą akcję, która jest związana z tym, że Platforma, czyli PO, rozdaje po pączku. I myślę, że jest to sympatyczna akcja, ciekawa. Nie rozdajemy kiełbasy wyborczej, ale właśnie pączki. Więc myślę, że będzie ta inicjatywa kolejny raz miała swoje miejsce w naszym mieście i że każdy, kto zostanie obdarowany takim pączkiem, będzie miał chwilę i radości, i uśmiechu, czego wszystkim Państwu życzę. Bardzo dziękuję.